Witajcie, właśnie odebrałem mojego drona od kuriera. Wsadzę go do ciepłego na 2 godziny. Zrobimy mu unboxing i odpalanie. Naprawiał mi go Cybershop z Krakowa. Czy Cybershop, jak inni chcecie. Szybko go naprawili i pokażę wam, ile kosztowało. <clears throat> Sobie tu poleży 2 godziny i się nagrzeje. Zrobię mu unboxing. Naprawa kosztowała 1280 zł, wliczając nowe śmigła. O, zaraz wam tutaj pokażę. Nie wiem, czy mogę pokazywać dane firmy, ale pokażę wam, zobaczcie. Lewy moduł podwozia, prawy moduł podwozia, taśma do gimbala poszła, ta co dane przekazuje, powerboard, czyli płyta ta co bateria przekazuje złącze, usługa serwisowa, naprawa gimbala z kamerą, bo pamiętacie, że robił w glinie, wpadł w glinę. Śmigła Phantom, 4 sztuki nowe i blokada gimbala. Wszystko kosztowało 1283 zł. Powiem wam, że cena jest naprawdę dobra, bo myślałem, że już go nie uratują. A to jest on. Ten sam Phantom, który latał nad polami w Polsce i w Danii. Tada! Jest, zobaczcie. Dostał nowe nogi. Wszystko jest wyczyszczone. Powerboard był spalony, czyli ta któraś chyba ta płytka, co przyłącza power tutaj do baterii.
To też nowe jest w zestawie. Bo stare mam połamane. Tu gdzieś mam stare. Zobaczcie, połamane mamy tutaj. Zostałem nowe. Stary kontroler jest. Power jeszcze ma. 4 fabryczne śmigła, zobaczcie. Otwieram je. 4 nowe fabryczne śmigła. Jeszcze z foliami. Od razu je ściągnę, bo jak pojadę latać, to nie można zaśmiecać lasów. O! Mam już 4 śmigła do niego, nowe. No i to jest ta stara bateria. Patrz, jeszcze niby trzyma prąd, która po prostu spuchła i ją rozsadziło. Spróbuję ją rozerwać teraz, bo już nie będę na niej latał. Ale czekajcie, tu są śruby. To można to rozebrać. Po prostu ja na niej nie będę latał. Zobaczcie, tutaj też ma te styki dziwne. Bateria nie będzie nigdy już przeze mnie używana. Mimo że dopiero to jest nowa bateria, która ma 2 lata. Nie. Rok ma tamta ponad. Straciła gwarancję. Zobaczymy, czy się kręcą napędy. Czy napędy się kręcą. Odpalamy. Phantom się uruchomił. A jeszcze niedawno leżał w glinie i w śniegu.
Brak karty SD. Spróbuję uruchomić propelery.
Take off.
Działa! Jaśko, nareszcie jesteś. Idziemy porobić fajne ujęcia dzisiaj, bo jest dużo śniegu. No i mamy -7 chyba teraz. Także trzeba naładować, nagrzać baterię jedną ostatnią, którą mam. I będziemy lecieć zaraz. To pójdziemy w ładne miejsce. Pięknie chodzi. Welcome back. To jest Phantom z opery. Phantom from Opera.